Czemu nie warto oszczędzać na panelach winylowych? Przychodzą często do mnie klienci, zazwyczaj na samym końcu swojej przygody z remontem domu. Jako że remont domu pochłania ogromne środki, a podłoga zostaje na sam koniec, zazwyczaj zaczynają się cięcia kosztów. Przy podłodze to naprawdę duży problem. Pierwsze, co słyszę tak naprawdę od zdecydowanej większości klientów, to: marzyliśmy o drewnie, o pięknej dębowej podłodze, a przyszliśmy po winyl, bo nas nie stać. Ale czy to aż tak źle? Pierwszorzędnie porównanie panela winylowego do drewna poza dekorem nie ma absolutnie żadnego sensu. Słuchaj dlaczego. Po pierwsze, panel winylowy jest w stu procentach sztuczny, a podłoga drewniana, jak sama nazwa wskazuje, jest wykonana z drewna. Panel winylowy jest dużo bardziej wytrzymałą podłogą i dużo mniej upierdliwą w codziennym użytkowaniu. Nie musisz się martwić o kwestię wilgotności. Nie musisz się martwić o kwestię tego, że podłoga najpierw będzie przegrzana, a potem włączysz na nią klimatyzację i może coś pójść nie tak. Nie musisz się martwić o cyklinowanie tej podłogi. Jest to po prostu szlachetny produkt. Ja zawsze moim klientom powtarzam, że zakup podłogi drewnianej jest troszkę jak zakup starego Porsche dziewięćset jedenaście. On cieszy, jest przepiękny i uwielbiasz go, z niego korzystać, ale ciężko jest z niego korzystać na co dzień. Dodatkowo musisz pamiętać, że podłoga drewniana podłodze drewnianej nierówna. To nie jest tak, że pójdziesz do marketu budowlanego i kupisz podłogę drewnianą za sto dwadzieścia złotych, ponieważ taka dosłownie za dwa lata się rozpadnie. Nie wynika to z tego, że po prostu teraz rosną inne dęby niż wcześniej. Chodzi tu o to, że obecnie drewno jest sezonowane dużo szybciej i dużo bardziej sztuczny sposób. To znaczy, że ten proces jest sztucznie przyspieszany. W momencie, jak ten proces jest przyspieszany, to powoduje to, że ta podłoga zupełnie ma inną kurczliwość, zupełnie ma inną twardość. W związku z tym porównywanie parkietu, który nasi dziadkowie, babcie mieli kiedyś, do tego, co mamy teraz, jest kompletnie bez sensu. Przy panelu winylowym nie musimy się tego kompletnie obawiać. Tutaj mamy sytuację jasną i klarowną. Mamy po prostu wysokie parametry, nie musimy się przejmować kwestią wilgotności, nie musimy się przejmować kwestią tego, czy będziemy to cyklinować, czy nie. Jeśli mamy produkt bardzo dobrej jakości z odpowiednimi powłokami U V o odpowiedniej gęstości, to jest to podłoga na długie lata, bezproblemowa, zdecydowanie tańsza od drewna. Na sam koniec chciałbym podkreślić jedną rzecz, że cena dobrej podłogi winylowej w stosunku do budowy całego domu to jest promil, a spokój na długie lata.